W górę serca wznosimy je do Pana. Witam serdecznie moich słuchaczy. Nie od dziś słyszymy podczas Najświętszej Eucharystii takie oto słowa Pana Jezusa Chrystusa. Między innymi wczoraj czytamy: Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeśli któregoś z was, ojców, syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień, albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża? Lub też, gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, potraficie, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Mówicie bowiem, że ja, mówi dalej Pan, ja tutaj czytam Eucharystię, słowa, liturgii słowa, teraz już dziś, na dziś. Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego domu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza, mówi Pan. Wczoraj bardzo mocno przeżyłam po raz pierwszy słowa te oto wczoraj czytane. Dlatego też wracam do nich dziś. Chwała Tobie, Chryste. Powtórzę te słowa. Czy to może po prostu powtórzę od początku te najważniejsze wezwania Pana, pytania do nas skierowane i wezwania. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone.
Prawda? Nic dodać, nic ująć. Jeden Pan, Bóg ma moc otworzyć nam drzwi, za którymi stoi i puka do nas. Bo On daje ci moc otworzenia drzwi, za którymi jest. Nie tylko, że przychodzi do ciebie, do mnie, ale i pomaga ci zobaczyć, że to On i że chce być razem z tobą, zamieszkać razem z nami. W swoim domu. I teraz dalej czytamy słowa Pana Jezusa Chrystusa. Jeżeli któregoś z was ojców syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? I tutaj pierwsze. Kamień, chleb. No, jak może chleba powszedniego odmówić synowi, córce ojciec, jeśli zwraca się do niego bezpośrednio, krew z krwi i prosi: Ojcze, nakarm mnie, głodny jestem. No nawet jakby już był ten syn, że tak powiem, odtrącony, wyparty, no ale przychodzi głodne dziecko, krew z krwi i prosi: Ojcze, nakarm mnie. No to jak może mu dać kamień, to znaczy symbol odrzucenia i w który nie można nawet łamiący zęby, nie można się wgryźć. Da mu chleb. Albo jeśli poprosi o rybę, czy zamiast ryby ojciec poda takiemu synowi kamień, przepraszam, czy zamiast ryby poda węża, rybą już w sensie eucharystycznym jest Chrystus. Czy zamiast Chrystusa poda mu węża, symbol szatana? No nie, no nie. Tak nie uczyni. Ojciec, pasterz, nie. Poda Jezusa. Chwała Tobie, Chryste. Lub też, gdy prosi dziecko o jajko ojca swego, doczesnego także przecież, czy ten poda mu skorpiona? Czy zamiast życia zabije go? Jeśli potrzebuje przeżyć dzięki zjedzeniu jajka, czy da mu skorpiona? Zabije go wtedy, kiedy prosi: ocal mnie, ojcze, jeszcze potrzebuję tylko zjeść to jedno jajko, chociaż i to jajko, abym przeżył. I da mu jajko. Tak zapewnił nas Pan. I tak właśnie jest. Dzisiaj natomiast no wszystko staje się po prostu coraz jaśniejsze. Mówi Pan, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Proście, szukajcie, kołaczcie. Chleb, ryba, jajko, ojcowie i synowie.
Jedna jest prawda. Jeden jest duch i miłość Boża jest tylko jedna. Jedna jest droga, którą jest Chrystus. On jest drogą, prawdą i życiem. Wszystko widać, wiadomo jak postępować. Na koniec jeszcze fragment Ewangelii na jutro. Ale najpierw, kochani, ci, którzy mnie słuchacie, a ja jestem po prostu na świadectwo mojego Pana Jezusa Chrystusa, mojego życia, drogi, prawdy, miłości, serca mego. Dlatego jasny wniosek też potrafimy razem wysunąć z tych wszystkich słów. W sumie jedno jest słowo życia. Jeden jest Pan i Ojciec wszystkich nas. Chciejmy być jak On, mali jak On i Ojcem jak On. Bo Ojciec, kochani, to nie jest ani urzędnik, ani w ten sposób postępujący, egzekwujący prawda, należność, ktoś taki, ani nawet i po prostu człowiek, który zaczyna żyć w sposób ludzki, po ludzku, prawda, pilnujący się moralności. Nie. Ojciec to już jest ten, który wydaje swojego syna, który też niejako, prawda, na wzór wydaje swoją córkę na wolność, którą jest Pan, a jedynie prawda nas wyzwoli. Trzeba zaufać Panu i tylko On ma tę moc, aby dać słowo i je pod każdym względem tego słowa swojego dotrzymać, wypełnić je i On je wypełni. Bóg nie pozwoli wrócić szatanowi, który przecież został strącony. Ojciec kłamstwa nie ma do nas dostępu, bo gdy tylko Pan Bóg jedyny króluje w domie naszych serc, Boża miłość, która w nas trwa, nie pozostawia tamtemu miejsca. Niech więc Boża łaska panuje niepodzielnie. Bóg, jak powiedział, pragnie, abyśmy byli Jego, abyśmy byli jedno, któż jak Bóg. Tak też wygląda i moje życie. Bardzo się cieszę, że żyję. Moje życie przed Panem Bogiem. Dobrze jest żyć w takiej sytuacji. W każdej innej sytuacji niż jestem. Mogłam zginąć. Marnie. Jak wielki balon albo jak wypluty cukierek wdeptany w ziemię.
Odrzucony przez dziecko. Wyglądało to dokładnie tak, jakoby miała upaść wielka góra. Szykowano więc narzędzia do pracy i używano ich zamaszyście. Ale że jesteśmy jednego serca z naszym Panem Jezusem, szykowane przez Niego dobro z rąk Jego nadal nie mogło wypaść. Dlatego też dziś wytryska źródło Jego mocy obiegu życia. Bo my jesteśmy sobie przeznaczeni. Wszyscy potrzebujemy siebie. Och, jak wiele mam szczęścia, mój Panie Jezu, że pomiędzy tym wszystkim, co wydawało się zupełnie inne niż Ty, zaczęło mi chodzić wyłącznie o Ciebie. Bo gdy zamierzano się z wielką mocą, tak myślano, no bo przecież prawa się trzymano, nie? Bo gdy zamierzano się na wielką, ciężką górę, którą być może próbowano po prostu usunąć. Tak, ja owszem przyjęłam wszystkie próby i właśnie wtedy, gdy zostałeś tylko Ty, mój Jezu, użyłeś wszystkich wpływów. Panie nieba i ziemi, nasz Boże, żywy, jedyny, aby podnieść mnie jak małe dziecko, jak gdy lwiątko jest podnoszone przez swojego tatę króla wobec wszystkich zwierząt świata i dziś uważam, że dobrze się stało, że tamta cała góra poszła w piach. Niesamowite! To Ty, Panie nasz, wyprowadziłeś mnie z oparów śmierci i prowadząc mnie za rękę, przyciągnąłeś mnie w samo serce Twoje, Twoje najświętsze serce. Wszędzie, gdzie tylko się nie obejrzę, ściany Twojego serca. Czego więc, Panie, miałabym się bać? No, chyba tylko tego, aby Cię w niczym nie urazić, mój ukochany. Panie Jezu Chryste, wiem, że żadne inne życie by mi nie wyszło. Kładę się więc z nadzieją poranka każdego dnia, który jeszcze mi dałeś, jako nowonarodzony człowiek. Dziękuję Ci, że mnie urodziłaś, mamo. Że gdy trzeba już było zdjąć skorupkę, Ty, Maryjo, po prostu uczyniłaś to bez patosu. Obrałaś to jajeczko i wyjęłaś mnie, zawiniątko, i postawiłaś na ziemi. Dziś już biegnę z Tobą przez pustynię, bo wiem, że razem z Tobą, Maryjo, Razem z Tobą, Maryjo, odnajdę światło. Zawsze, każdego dnia, który jest jeszcze nam dany. I odnajdę w mroku wielką jasność naszego Pana Boga. I to, dlaczego idziemy przez noc tak ciemną. Odnajdę sens tych ulotnych dni zgromadzonych nad przepaścią z woli naszego Pana Boga. A żeby nasze dusze ratować, wyglądało to dokładnie tak, jakoby miała upaść wielka góra. Szykowano więc narzędzia do pracy i używano ich zamaszyście, ale że jesteśmy jednego serca z naszym Panem Jezusem Chrystusem, szykowano się być może na coś, ale otrzymano coś znacznie lepszego. Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego bądźmy szczęśliwi, bądźmy jedno taki, jak z woli Boga jesteśmy. Szykowane bowiem przez Niego dobro z rąk Jego nadal wypaść nie zdołało i nigdy nie zdoła. Dlatego dziś wytryska źródło Jego mocy w obiegu życia, bo my jesteśmy sobie przeznaczeni. Wszyscy potrzebujemy siebie teraz i na zawsze. Wszyscy potrzebujemy siebie nawzajem. Dokładnie tak, jak w swoim sercu, w duchu i prawdzie odpowiada nam Pan. I teraz słowa z Ewangelii Świętego Łukasza przeznaczone na jutro. Błogosławieni są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Alleluja, nasz Panie Jezu Chryste. Wiwat, wiwat Maryjo, święty Józefie, patronie nasz, módl się za nami. Dziękujemy Wam, wszyscy święci, aniołowie i archaniołowie niebiescy. Dziękujemy. Najdroższy, najsłodszy Boże nasz, Ojcze, Królu, Panie. Amen.